They call me a god. They call me a god. They call me a god. They call me a god.
Let's go! I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I got a God complex. Haters love to hate, but I never feel pressed. Got a lot on my plate, but I never get stressed. I'll take all the pressure like I'm acing this test. Oh! Tear it up like I'm Jason. I see the world like it's ready for the taking. I see this place like a game I'm playing. Straight to the bank to collect my payments. No negotiations, it's my way, I was born impatient. And like a damn Freemason, I'll run this nation.
They call me a god. They call me a god. They call me a god. They call me a god.
I don't know how to stop.
Siemanko. Szykuję właśnie Samuraja do rajdu Formuła Offroad. Organizator Hunt cztery na cztery. Także sprawdzam, co trzeba wymienić. Właśnie to taki vlog będzie z przygotowania. Także jak widzicie, Samuraja podniosłem. Postawiłem go na kobyłki. Muszę sprawdzić przednie łożyska, bo w lewym i w prawym kole są takie luzy. No po pierwszych oględzinach koło to wam pokazać ten luz. No nie mogę. O, jest luz. Drugie koło ma trochę mniejszy luz. Hmm. Także szykujemy Samuraja. Zaraz się położę pod spód, zobaczymy, jakie tam kwiatki są. <laughs> Także kolejny kwiatek się okazał. Krzyżak od reduktora do przedniego napędu jest rozwalony. Przedni jeszcze, przedni jeszcze, przedni cały, ale tutaj ewidentnie rozwalony. Tutaj dobry i tutaj chyba z tyłu ma, jak widzicie, delikatny też już luz. No i trochę cieknie z główki. Na tyle, że nie leci, ale cieknie.
Jeszcze rozbiorę z tyłu. Sprawdzę półosie i łożyska. Chociaż nie ma tam luzów żadnych. Z uszczelniaczy się nie leje. Chociaż ten samochód dostał już trochę ognia. Jak tutaj ten wał. Tutaj to spoko jest. Także bierzemy się za robotę. Odkręcamy wał. No to to już jest, kurde, rozbój w biały dzień. A że tego nie czułem nawet, że coś mi tu puka. Ale łożyska tam w ogóle nie ma z jednej strony. No dobra. Także bierzemy się za robotę. Ciężka jazda w ciężkim terenie i robi ją opony swoje też. No dobra. Tu przedni dobry, ale tutaj od reduktora przedni wał. W ogóle łożysk już nie ma. Tak to jest. Tamten wał regenerowałem w tamtym roku, ale widać, że już się kwalifikuje już do wymiany. W tamtym roku regenerowany był. Także dostaję trochę po kwiatkach. Się zdaje tylko jeden trzy. No nic, będziemy regenerować. Na razie rozbieram jedną i drugą stronę. Później się dobiorę do tej piasty i łożyska powyciągam, powybijam te bieżnie ze środka. I lecimy następną stronę teraz. Także co, kółeczko odkręcamy. I tyle. Ja tam nie jestem też żadnym mechanikiem. O, po prostu się człowiek uczy całe życie. Wszystkiego trzeba się nauczyć. I elektroniki. Uj, gdzie to spadło? I elektroniki, i mechaniki. Już od małego tata mnie zaraził, jak jeździł łazem w terenie, w geodezji. Także lubię to. <laughs> Także w tych czasach każdy, myślę, by poradził z mechaniką. Oczywiście proste samochody, nie, nie mówię tam skomplikowane jakieś. Ale taki samochód to jest bardzo prosty. To jest proste, jak nic. Urwała mi się śruba od, od odkręcania w moście i sprawdzania oleju i wlewania. Bo była taka przyspawana, fajna nakrętka. Się ładnie to odkręcało, dokręcało. Ale po użytkowaniu w offroadzie i będzie teraz trzeba dziurę rozwiercić i rozkrętakiem to wy-, wykręcić. Także działam. Zobaczcie, już drugą stronę też już rozebrałem. Także się szykujemy na grubo. Właśnie czymś takim będę wykręcał. Dziurę zrobię. Takimi wykrętakami spróbuję to wykręcić. Dziurę mam wywiercono. Także tylko teraz dobrać odpowiedni wykrętak do tego otworu. Ten nie. Ten nie. Może ten. Ten to trochę za gruby. Ale jakby się wiercił, to mógłby odkręcić to. No właśnie. No co? Się wkręcać się wkręca. Ładnie się to puści, kurde. Ładnie się wkręciło. Także kombinujemy dalej. Kolejny dzisiaj dzień mamy. Dzisiaj pomaga nam w pracy D J Tomek. D J Tomek. Się przyjęło D J Tomek i D J Tomek. <laughs> Także przygotowania do rajdu. Rozbieramy wszystkie łożyska, naprawiamy.
Także tył rozebrany po dłuższym użytkowaniu. Także pokażemy, jak się rozbiera właśnie łożyska z półosi i się ściąga te właśnie ten pierścień. Także Tomaszu, uważaj. Dawaj, dawaj. Nie ruszało. Dobra, dawaj, jeszcze nie. Pęknie chociaż coś? Jak nie pęka, to pęknie. No. Także nacięte jeszcze raz po wbijaniu młotem. I tak walimy, aż pierścień pęknie ten. O.
No.
Pęk. Proszę bardzo. Paluszkiem ściągam. Tak go nacinam,
Ta strona.
aż on pęknie. Może tam się odwróć, Tomek, pokaż mi do, do światła bardziej. Nie nacinam tego do końca, bo uszkodzę później tutaj tu właśnie to, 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 to całą to bieżnię, nie? O to. Nie nacinam tego do końca, a teraz tylko to też natnę trochę, trochę na krzyż, trochę to i też wybijam. <clears throat> To będzie, o to jest kruche zajebiście, no.
Aby tylko trochę zruszyć to. No, proszę bardzo. Półośka cała nienaruszona. Łożyska zdemontowane. Także zobaczcie, jesteśmy u kolegi Karola. E, zakładamy właśnie na prasie łożyska.
Już założono.
Pierwsza półoś. Także szykujemy się, Karolek, do rajdu.
Tak, do rajdu.
Hunt.
Jutro zweryfikuję.
Jutro nie, nie będziemy jeździć, bo, bo nie mam, bo nie mam, wiesz, przedniego, przedniego łożysku jeszcze nie mam.
Powiedziałem na Ja na tego, dla Damiana mówię, dla Daniela przecież napisałem na, na tym, na koment-, komentarz.
Następne. Ładnie.
Rozgrzewkę zrobiłeś tydzień temu, teraz w niedzielę się sprawdzimy, ile to ma. Ale...
Daj tylko tylko światło jeszcze, Karolek, co?
Masz.
Od dołu zobacz, czy tu ustawić.
Masz. O, o. Ale to już koniec prądu.
A nie jebnie mnie?
A może cię jebnąć, uważaj, bo tam kurwa wiesz, elektryk to podłączał wysokich napięć.
O kurwa.
A.
Daj tu przesuń.
Kurwa.
O tako.
Zbesztają mnie za te kurwa światło przy prasie, przez te swoje firmy.
O tako, dobra. O tako.
Hmm.
To musi być, czekaj, bo tu trochę to on było.
Nie, no. No i weź drugim, drugim, nie tym, nie tym ciągnij. Przełóż.
Aha, bo czuję no, no,
Idzie.
Idzie?
idzie.
No i baja.
Pięknie.
Aż to.
Ja gorzej, kurwa, było gorzej mi wyciągnąć, wiesz?
Hmm.
Jak było, kurwa, pierwszy raz to wyprasowywałem samurajca.
Samurajca.
Tylko klucz nie dostał.
Co?
Jak klucz prasujesz.
Nie, już daj. Czuj się, to już. Ja taką nasadkę jedną zjebał właśnie tutaj.
Postaw sobie to latarkę, przyklej i będziesz miał lżej.
Dlaczego ja mam ją przykleić?
Do czegokolwiek, o.
Do czoła?
No na przykład. No, Krzysiu, ty już trafić nie możesz, to już chuj z tobą.
Starość, kurwa, Karol.
No ja wiem, ty, bo ja już ślepy i głuchy się robię.
Tak?
Chuj, no.
Kurwa, o, spadają jakieś kurwa chuj wie nie co.
No dobra, chuj to tam.
Dimaj, dimaj.
Dimi, dimaj.
Zakręciłeś tam?
Jak to mnie zakręcił, kurwa, kurka.
I dyma na pusto, no.
Kurwa, olej
A ten olej, nie, trzeba to rozebrać, zobaczyć, co tam za chuj się stało.
Tego pewni?
No wiem.
Pompuj, pompuj, tam nie ma żadnego.
Nie więcej nie pójdzie, kurwa.
Bo tu blokuje.
Nie blokujesz tam?
Tak, no. Bo rozerwie.
Dobra, to...
Cicho.
Nie roze... Nie, nie, ja widzę po zegarze, że tam nic na razie nie ma, nie? O, już, o, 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 stój, stój, stój. To możesz te światełko zapalić nad głową. <clears throat> Ktoś tu pogiął mi kiedyś, kurwa, imadło.
Kto?
Jakiś silny, kurwa, z rurą. Taką największą, jaką w tym garażu znaleźli, kurwa, kręcili.
I przykręcali te.
Weź, kurwa. O, tam, o, o tam, o, to o, wisi, o, o, to, o, to, to, o, to, o, i taką drugą masz takie co, to, no.
Gdzie ty masz tę żabę? O to? Nie masz żaby normalnej, takiej hydraulicznej?
Nie, nie mam, nie, nie, bo ja nie hydraulik.
Tym to nie pójdzie za chuja.
Pójdzie, kurwa, tylko skręć to.
Wszystko ci pójdzie. Tu możesz to światełko zapalić do nieba. Kurwa, tego w garażu nie miał, to ja bym nie wiedział, kurwa, jakie cudowne jest życie. Kiedy kłada, na początku miałem. Moja w ogóle ta przygoda się zaczęła, ty. Jak to było? A. Kurwa, kupiliśmy tu mieszkanie. Chuj, mówię, jadę, kupię sobie PlayStation. Kupiłem PlayStation, gierkę, kupiłem jedno, nie. Zagrałem, kurwa, w jedną gierkę. Chuj, oddałem ją sąsiada, to nie dla mnie. Mówię, Danki, dawaj, trzeba po kłada jechać. Kupiłem kłada. Tego kłada zrobiłem, no silnik wybuchł, nie? Wybuch, urwałem wał, chuj się wszystko wylało w pizdu. Kurwa, kupiłem,
Jednak ten dzieciak ma coś z głową, co?
kupiłem Jimmy'ego.
<laughs>
Jimmy'ego odjebałem tych dwa lata.
A urwał ostatnio te wahacze z tyłu.
Dwa lata czy trzy siedziałem, rozebrałem Jimmy'ego do pierwszej szybki, nie?
Ty zmocie.
Wszystko, rozebrałem, miałem dwa garaże, rozebrałem go w pizdu na drobne części. Odjebałem ładnie, pięknie. Nie, nie widziałeś nawet tego mojego czerwonego, nic nie miałem.
Ja na filmiku widziałem.
A no, no to tego Jimmy'ego odjebałem, wszystko w nim, dosłownie wszystko zrobiłem na cacy. No kurwa chuj. Pojechałem na żwirownię, Blarczyk przyjechał kurwa z którymś tam z motami, mówi nie no kurwa, <laughs> jadę po zmotę, kurwa, to, to nie idzie jeździć tym.
Ty Jimmy'ego jeszcze miałeś.
No, no.
Pamiętam, jak przyjechałeś tylko na seryjnych oponkach.
Tak, po tygodniu, człowiek, po tygodniu to urósł.
Po tygodniu, no właśnie mówię, opowiadamy dla Tomka, że po tygodniu to te opony trzydzieści cali. <laughs>
To to teraz do ręki weźmie. Pod kątem zacząć przynajmniej.
Tak, to normalnie nawet wiesz, ten dół zaspawać, a górę wziąć, yy, dziurę wyciąć, tak, i będzie elegancko.
Tak?
Tak, i będzie tu czterysta koni.
Także Karolek się opo opo opowiedz o tej swojej maszynie, co tu siedzi. Bo każdy się pyta, kurde, i też zainteresowany jest.
Pojebało ci się. Chuj. Do B M W musisz zadzwonić, niech ci opowiedzą.
<laughs> To że znaczek B M W zaraz zerwę, kurwa, dawaj.
Pod spodem Opel. <laughs>
<laughs> O.
Mhm.
Patrzcie, B M W.
B M W, to będzie wyjebane, nie wiem.
Biedny, biedny ma wóz.
O, tam leży kolektor, zobacz, sobie to możesz sfotografować. Też rozwiercony już.
Także, no to co, Karolek, na ile to szykujesz koni?
czterysta.
A co będzie zmieniane?
Wszystko.
To znaczy?
Kolektor, turbina, wtryski, pompa, listwa, wiązka, wszystko co się da w koło.
To czyli z M pięć, to czyli z tego M pięćdziesiąt siedem ile chcesz wyciągnąć?
Intercooler, wszystko, wszystko. czterysta.
czterysta koni, tak? A Newta?
osiemset.
osiemset Newta, tak? Z tego M pięćdziesiąt siedem.
To będzie.
Hmm.
I to co ja mówię, to będzie. Będzie tu nagrasz dobry ten.
Materiał.
Tak. To długi to tu kurwa wiesz, konstruktor, on te kurwa wygięcia to, to długiego. Wymyślunki.
Oto?
No kurczę, jak my się jeba... Ale my z tym się jebali, to wszystko ważne nity podpadały, chuj, to wszystko brzęczy.
Gdzie by nie przyjechał, to wszystko kurde offroad, co nie Tomek?
Patrz, co, co wyrzeźbili.
Zobacz, no.
Ładnie?
Mm.
Mm. I wiesz, że to dwadzieścia koni daje? Sama ta dziura do wiercenia, no.
No tylko to, tak?
Ona z centymetr jest większa jak, jak powinno być. No. O!
Także chowaj na półeczkę, chowaj.
A tutaj listy nie będę wyciągał tych listów, jest przesada.